Którego iloraz jest liczbą pierwszą. Oblicz wymiary tego prostopadłościanu oraz długość jego przekątnej. No dobra, symboliczny prostopadłościan nam by się przydał. Hop, hop, hop. Jest sobie jakiś tam prawie prostopadłościan. Hop, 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 hop. Warto się nauczyć rysować to, bo nie zawsze są podane te rysunki. Dobra, wiemy, że jego objętość to dwieście szesnaście, a objętość prostopadłościanu liczymy, no to wiemy, że pole podstawy razy wysokość, ale mm, podstawą jest prostokąt. No to on ma bok A, bok B, no i wysokością nazwiemy sobie bok C. No to pole podstawy to będzie A razy B, w takim razie A B, no i jeszcze razy C, nie? A wiemy, że ym, one tworzą ciąg geometryczny. A, B, C tworzą ciąg geometryczny. Yy, no dobra. To co by można było tutaj z tego wyczarować? Geometryczny ciąg charakteryzuje się tym, że kwadrat tego środkowego wyrazu to jest iloczyn tych jego sąsiednich. I zobaczcie, jeżeli to by podstawić do objętości, to mielibyśmy, że dwieście szesnaście to jest A razy C, czyli B kwadrat razy B. Czyli wychodzi na to, że to jest po prostu dwieście szesnaście, to jest B do trzeciej, a B do trzeciej, czyli jakaś liczba do trzeciej, która nam daje dwieście szesnaście, to jest po prostu sześć. Bo sześć razy sześć razy jest trzydzieści sześć i trzydzieści sześć razy sześć to jest właśnie dwieście szesnaście. No dobra, mamy B. I co teraz? To jest szóstka. Hop. Zmienię kolor, co by się tutaj nie pomieszało nic. To co wiemy, że tutaj jest szóstka, ale mam bardzo ciekawy opis tych krawędzi. Są liczbami naturalnymi i tworzą ciąg niemalejący geometryczny, którego iloraz jest liczbą pierwszą. No bo zobaczcie, C to będzie w takim razie, o może nie, wróćmy tutaj jeszcze b kwadrat, czyli to będzie trzydzieści sześć, to A razy C. No i teraz zastanówmy się, czym jest C. Można by było powiedzieć, że to jest sześć razy Q, ale za dużo nam to nie da. Ale zobaczcie, że można by było powiedzieć, że to jest przecież A razy Q kwadrat. Jeżeli to C podstawimy tutaj, to będziemy mieć trzydzieści sześć. To będzie A razy A razy Q kwadrat. Co nam daje A kwadrat Q kwadrat? Co po spierwiastkowaniu dostalibyśmy, że sześć to się równa A razy Q, czyli w sumie nasze B. A zatem, jakie tu mamy możliwości? Jak otrzymać szóstkę z iloczynu dwóch liczb? No dobra, no to zróbmy, że A by było jedynką, Q szóstką. dwa może być też i Q będzie trójką. I tu będzie trzy, tu będzie dwa i będzie sześć i będzie jeden. No dobra, ale tak, wiemy, że iloraz jest liczbą pierwszą. Czyli nasze Q musi być liczbą pierwszą, a liczba pierwsza dzieli się tylko przez jeden i przez samą siebie, czyli na pewno ta para odpada. Oraz jedynka i szóstka, w sumie ta ostatnia też odpada z racji tego, że mamy tutaj iloraz jest liczbą pierwszą, czyli jedynka też odpada, bo jedynka nie jest liczbą pierwszą. Yy, dobra, no to mamy dwie pary. No to sprawdzamy je. W takim razie tutaj C to będzie co tu? Gdzie było to C? C było tutaj. Albo w sumie sześć razy Q. Czyli sześć razy Q to będzie osiemnaście. Czyli tutaj A jest dwa, a tutaj C będzie w takim razie dwanaście, a C, A będzie trzy. Czyli w tej wersji mamy do czynienia z ciągiem dwa, sześć, osiemnaście, a tutaj mamy do czynienia z ciągiem trzy, sześć, dwanaście. A zatem ten prostopadłościan mo- może mieć, yy, jego wymiary możemy, mamy dwa warianty jego wymiaru, tak, które spełniają e, te podane założenia. E, no dobra, no to co? Czas na jego przekątną. Tutaj na czerwono właśnie szkicuję tą przekątną. E, wiemy, że ona tutaj będzie leżeć w tym trójkącie prostokątnym. Tutaj jest kąt prosty i przydałby się, e, przydałby się tutaj długość tej przekątnej podstawy. Z twierdzenia Pitagorasa będziemy wiedzieć, no to zróbmy sobie, że to jest x, że co, że x kwadrat to jest e, a kwadrat plus b kwadrat, a tego x kwadrat użyjemy do obliczenia tej przekątnej tu, bo zobaczcie, przekątna, którą nazwiemy sobie k w takim razie, to będzie k kwadrat, to się równa właśnie x kwadrat plus c kwadrat. Czyli po spierwiastkowaniu to będzie po prostu k pierwiastek z x kwadrat, czyli to będzie w sumie a kwadrat plus b kwadrat, bo x kwadrat to jest dokładnie to, i plus c kwadrat.
W takim razie co? Podstawiamy i będziemy mieć przekątną, czyli K jeden w sumie, bo dla pierwszego załóżmy, że dlatego. To będziemy mieć co? Pierwiastek z, o, pierwiastek z dwa kwadrat to będzie co? cztery, sześć kwadrat trzydzieści sześć i osiemnaście kwadrat to jest trzysta dwadzieścia. trzysta dwadzieścia cztery. No i przedłużam pierwiastek, dodaję to sobie. Hop, i co mamy? cztery i trzydzieści sześć to jest czterdzieści, czyli mam trzysta sześćdziesiąt cztery. To by wypadało rozłożyć. trzysta sześćdziesiąt cztery tu jeszcze wcisnę na dwa, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt dwa na dwa, dziewięćdziesiąt jeden. No i dziewięćdziesiąt jeden tutaj będzie, no to mamy dwa pierwiastki z dziewięćdziesięciu jeden. To jest K dwa, no to zróbmy jeszcze, yy, to jest K jeden, to zróbmy właśnie jeszcze K dwa. No i tutaj już mamy gotowy wzór, yy, no to co, podstawiamy. trzy kwadrat to jest dziewięć, plus trzydzieści sześć to już było i plus sto czterdzieści cztery, bo dwanaście kwadrat. No to to się równa. No i co tutaj mamy? trzydzieści sześć plus sto czterdzieści cztery, czyli sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, czyli to będzie pierwiastek ze stu osiemdziesięciu dziewięciu. Suma to jest osiemnaście, więc dzieli się na pewno na trzy. Czyli można by było to rozłożyć. sto osiemdziesiąt dziewięć na trzy, czyli to będzie sześćdziesiąt trzy. Na trzy to będzie dwadzieścia jeden. No już mamy jedną parę, tu będzie jeszcze na trzy, bo wypadałoby do końca, ale to będzie siedem, siedem, jeden, jedna para, czyli to jest po prostu trzy pierwiastki z dwudziestu jeden. Zadanie, moi drodzy, bardzo, bardzo ciekawe. Z racji tego właśnie, że ten prostopadłościan może mieć dwa wymiary. No, taka niespodzianka wam powiem, nie? Ale generalnie miło i przyjemnie. Dobra, to co? Do usłyszenia. Hej!